Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek 19 tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza fragment, w którym to faryzeusze przychodzą do Jezusa i pytają się, czy można oddalić swoją żonę, czy można dać jej list rozwodowy. Pan Jezus mówi, że nie można. Mówi, że co Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. Jednak faryzeusze, wystawiając Jezusa na próbę, mówią o tym, że Mojżesz pozwolił dać list rozwodowy. Na co oczywiście Jezus odpowiada, że pozwolił dać, bo poprzez zatwardziałość serc waszych. I to jest, kochani, to, nad czym chciałbym się dzisiaj zatrzymać. O co chodzi z tą zatwardziałością serc waszych? Kochani, człowiek, który nie jest w stanie wybaczyć, człowiek, który nie jest w stanie przebaczyć tak jak Bóg, to właśnie człowiek z zatwardziałym sercem. I może choć temat dzisiejszej Ewangelii jest trudny, bo w różnych sytuacjach w życiu się znajdują małżeństwa przeżywające kryzys, przeżywające różne trudności, różne problemy, to jednak Jezus, kontynuując, wracając do Ewangelii, mówi, że wcześniej tak nie było. Wcześniej nie było czegoś takiego, że były rozwody. Co Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. Ale kochani, właśnie ta zatwardziałość serc. Patrzmy przez pryzmat właśnie tej zatwardziałości serc. Braku wybaczenia, braku przebaczenia. Popatrzcie, że Chrystus wybacza i przebacza każdego dnia. Chrystus okazuje miłosierdzie. A jak jest z nami? Czy potrafimy sobie wybaczyć? Czy potrafimy się pojednać? Czy potrafimy ze sobą porozmawiać? A jak jest, kochani, w małżeństwach? Czy po jakiejś kłótni, konflikcie, sprzeczce dochodzimy od razu do zgody, do pojednania, do wzajemnej miłości? Zatem prośmy właśnie Boga, aby nam błogosławił w wybaczaniu, przebaczaniu, aby oddalał od nas zatwardziałość serca. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.